Dzień dobry Państwu, nazywam się Marek Stasiuk, jestem przedstawicielem Komitetu Wyborczego Razem dla Szczecinka, pełnomocnikiem komitetu. Drodzy Państwo, witamy wyborców, witamy wszystkie lokalne media. Tematem dzisiejszego briefingu jest debata kandydatów na burmistrza naszego miasta Szczecinek między panem Jerzy Hardie-Douglasem i panią dr Joanną Pawłowicz. Drodzy Państwo, jako pełnomocnik dnia 29 października skierowałem pismo na ręce pełnomocnika Komitetu Wyborczego Platformy Obywatelskiej. W tym piśmie zaproponowaliśmy jako komitet warunki debaty. Chciałem pokrótce przedstawić te warunki debaty. Otóż chcemy, aby debata między kandydatami na burmistrza odbyła się na terenie neutralnym, żeby była to debata z udziałem publiczności na żywo i prowadzona przez pełnomocników komitetów wyborczych. Drodzy Państwo, tego samego dnia, 29 października, skierowałem także pismo do telewizji Gawex. Skierowane zostało to pismo też do wszystkich innych mediów. Otrzymaliśmy 31 odpowiedź od pełnomocnika Platformy Obywatelskiej z warunkami przedstawionymi przez Komitet Wyborczy Platformy Obywatelskiej. Otrzymaliśmy również pismo z telewizji Gawex dotyczące warunków debaty. Chcieliśmy zaznaczyć różnicę. Drodzy Państwo, zarówno Platforma Obywatelska, jak i telewizja Gawex skłaniają się ku temu, żeby debata odbyła się w studiu telewizyjnym bądź w studiach telewizji, telewizji Gawex i telewizji Zachód. Na żywo w cudzysłowie, więc do końca, znaczy jest różnica, bo my chcemy, żeby publiczność była obecna w czasie debaty. Drodzy Państwo, teren neutralny, wskazaliśmy jeden z hoteli, oczywiście jesteśmy w stanie się umówić z Komitetem Wyborczym Platformy Obywatelskiej co do miejsca, ale żeby było ono jednak poza studiem telewizji, czyli neutralne i z udziałem wszystkich mediów. To jest bardzo ważne, dlatego że wszystkie media lokalne w naszym mieście pełnią rolę publiczną i chcemy, żeby tak rzeczywiście, żeby to miało taki właśnie wydźwięk. Może kilka słów uzasadnienia, dlaczego pozostajemy przy naszym stanowisku i chcemy je tutaj mocno podkreślić. Poproszę panią doktor Joannę Pawłowicz.
Szanowni Państwo, nasze warunki są jasne, czytelne i obiektywne. Również podejmując taką decyzję, robiliśmy to ze względu na Państwa, bo chcieliśmy, żeby wszystkie szczecineckie media wzięły udział w debacie na fotel burmistrza naszego miasta. Jesteście dzisiaj Państwo z nami, cieszę się z tego bardzo, bo praktycznie mogę powiedzieć, że jesteście wszyscy i portal internetowy i Szczecinek, i Głos Koszaliński, i Telewizja Zachód, i Gawex, i Radio SK, i Temat, i Obserwator Szczecinecki.
I temat.
Czy w związku z tym mam takie pytanie, czy Państwo nie istniejecie jako media w naszym mieście, że w tym momencie zostaliście pominięci?
Nie będzie debaty w telewizji Gawex z prostej przyczyny. 4 lata temu telewizja Gawex zorganizowała debatę i zostałam na nią zaproszona. Zostałam zaproszona, a jednocześnie z niej wykluczona z prostej przyczyny. Zaplanowano ją w tym samym czasie, co debatę w telewizji Zachód. Z 30 bodajże minutowym przesunięciem. W związku z tym, że telewizja Zachód zaprosiła mnie wcześniej, postanowiłam, że pójdę na debatę do telewizji Zachód. Stąd też wtedy była moja interwencja do Gaweksu, żeby umożliwić mi wzięcie udziału w debacie zarówno tej jednej i tej drugiej. Niestety nie było dobrej woli, tak się nie stało. Zaledwie miałam 30 minut, żeby wejść do studia, przedstawić, jak wygląda sytuacja i poinformować mieszkańców i chyba zdążyłam odpowiedzieć na 2 pytania, po czym musiałam wyjść, gdyż jestem punktualna i staram się na debaty przychodzić zaplanowane i punktualnie. W związku z tym, co się działo później w telewizji Gawex, to wiemy. Zostałam obrzucona błotem. Szkoda, że pan burmistrz nie miał odwagi, żeby zrobić to w mojej obecności, żebym mogła się do tego ustosunkować. Szanowni Państwo, Razem dla Szczecinka kierować będzie miastem w sposób jasny i przejrzysty. I zacznijmy od jasnej, czytelnej i przejrzystej debaty na fotel burmistrza tego miasta. Dziękuję.
Drodzy Państwo, jeszcze raz chciałem podkreślić nasze warunki debaty. To obecność wszystkich mediów, obecność publiczności. Chcemy, żeby była prowadzona przez pełnomocników komitetów wyborczych, dlatego że nie zachodzi chociażby cień podejrzenia o to, że ktoś mógłby wcześniej, nie wiem, poznać pytania. Chcemy, żeby to było jasne, klarowne, obiektywne i zostajemy przy naszym stanowisku. Chcielibyśmy, żeby pan burmistrz podjął wyzwanie, jesteśmy gotowi i otwarci na taką debatę. To wszystko, jeśli chodzi o debatę kandydatów na burmistrza miasta Szczecinek. Drugą krótką informację mamy dla Państwa dotyczącą Straży Miejskiej. Może pani doktor Joanna Pawłowicz.
Dosłownie w jednym zdaniu odniosę się. Podtrzymujemy nadal stanowisko, które zostało przedstawione na konferencji prasowej ugrupowania Razem dla Szczecinka. Rozwiążemy Straż Miejską. I tyle w tym temacie. Dziękuję.
Dziękujemy.
Ale jednocześnie jeszcze dodam, zadbamy o bezpieczeństwo naszych mieszkańców w sposób profesjonalny. I tutaj nie mają się czego obawiać. Myślę, że te warunki, te propozycje, które złożymy, będą o wiele bardziej dla nich korzystniejsze. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, do zobaczenia.